Siemano, jestem Lamianekk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie jesteśmy na CaseDropie, mamy sobie czterysta złotych i jest drugi dzień eventu Black Friday, czyli już dzisiaj taki typowy Black Friday, czyli piąteczek, mamy film. No, otworzymy sobie na początek te skrzyneczki. Oczywiście macie tutaj piętnaście procent do doładowania z moim kodzikiem Lamianekk, bardzo zachęcam, pierwsza linijka opisu. Zobaczymy sobie, co nam dropnie, czy coś ciekawego. E, czy mamy to, czy nie. sześćdziesiąt pięć, dobra, zostawimy sobie, pójdziemy później na upgradera z tym. Yy, mamy trzysta trzy złote, sobie trochę ten zaoszczędzimy. Yy, no weźmiemy sobie w ciemno, nie patrzę na monitor i to będzie skrzynka Grass. Yy, taki typowy, nietypowy sposób na otwarcie skrzynki, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Yy, zobaczymy, co nam poleci. pięć skrzynek Grass i dropimy. Co my dropimy? pięćdziesiąt jeden złotych, chyba git opcja. dwieście pięćdziesiąt do wydania jeszcze, to może jakąś droższą sobie otworzymy. Przygody, o, przygody jest z Black Friday przeceniona, to czemu by jej nie otworzyć? E, dobra, zobaczymy, co poleci tym razem z przygody, stówka wydana. O, bardzo fajny drop. E, to chyba będzie na plus, tak jest, na plus. E, a, tu jest mój dropik. Mamy jeszcze konto premium, więc bardzo fajnie. Chcę tutaj klikniecie tak i doładuj, tutaj wpiszecie ten mój kod Lamianekk, to macie i klikniecie użyj kodu, to macie plus piętnaście procent, czyli jak doładujecie sobie sto złotych, to dostajecie sto piętnaście i tak dalej. A jak doładujecie dwieście, to dostajecie dwieście trzydzieści. Więc zachęcam do doładowywania, z moim kodzikiem będzie mi bardzo miło wtedy jeszcze. E, dobra, otworzymy sobie dwa razy trzydzieści trzy procent letnia profit. E, i z letniej profit, no już myślałem, że fajnie by było, gdyby te dwa czerwone skiny poleciały. Ale niestety. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, to jeszcze raz sobie kliknę. Spoko profit. Zobaczymy, co teraz nam z tego poleci. Dwa niebieskie skiny, które nam się do niczego nie przydadzą. Więc lipa. Dobra, pójdziemy sobie na upgradera, coś poulepszać. Mamy mało tych skinów. Wezmę sobie fast mode'a może. Serio? Nie, no naprawdę? Se- nie, to jest żart jakiś ten upgrader. Ten upgrader to jest jakiś żart. Ech. Dobra, mamy dwadzieścia pięć złotych. Niefortunna sytuacja wyszła. Hmm, trzy, dobra. Weźmiemy sobie trzy, otworzymy. Może teraz z tego coś nam poleci. No fatalnie szybki odcinek, trzy minuty odcinka. To się tak nie może skończyć, więc trzydzieści siedem, dobra. Odbijamy się trochę od dna, ten famasik nas podnosi. czterdzieści dwa złote, no nie może się tak skończyć, no z pięć minut bym chciał chociaż. O fajnie, znowu kolejny profit chyba. No trzy minuty odcinka, no to co to jest? Nawet nie, nie można tego odcinkiem nazwać. Jeżeli otwieram skrzynki tak szybko przegrywam czterysta złotych.
E, fatalnie leci. Ale to pewnie przez to, że nie użyłem mojego kodziku. No jakbyście użyli mojego kodziku, to by wam na pewno lepiej leciało. E, mamy trzydzieści trzy złote. Otworzyłbym może na fali. Trzy mi starczy? Nie starczy mi trzy, to otworzę sobie dwie. Dobra, dwie skrzynki na fali. No drugi dzień eventu. No taki, wiecie, nieudany chyba. Możecie napisać w komentarzu, co tam wam się udało wysnajpić na Black Friday, co kupiliście, nie wiem. Różne rzeczy mogliście tam kupić, jak wam się oczywiście coś udało kupić. Otworzę sobie jednak cukierek albo psikus, bo ona chyba lepsza niż ten Black Friday, ale zobaczymy sobie. O, może w jutrzejszym odcinku zrobię sobie porównanie Black Friday versus cukierek albo psikus. To jest fajna opcja na odcinek. Eee, no ale z cukierek albo psikus leci mi taki słaby skin, więc to też nie urządza mnie w najlepszej sytuacji. trzy czterdzieści sześć. Hmm. trzy czterdzieści sześć. To spadków cen może sobie, nie wiem, zdjęcia mi się nie ładują, to chyba nie mój internet, tylko strona, więc yy, coś jest ze stroną, nie wiem. Przynajmniej tak mi się wydaje. Yy, nie sądzę, żeby to mój internet, bo to kolejny odcinek pod rząd jest tak. Mam złoty dziewięćdziesiąt osiem na sam koniec odcinka, no to fatalnie to się stało. Yy, otworzę sobie z Silvera jeden, jak nic nie siądzie. Nowe skiny są w Silverze jeden, o! Są chyba jeszcze te, co były dodane. Ale dobra, zobaczymy. Jak nic nie siądzie, to będziemy powoli kończyć ten odcinek. No fatalnie szybki, nie chciałem to, żeby tak to się stało. No żeby było to chociaż pięćdziesiąt groszy, piętnaście. No czyli mamy osiemdziesiąt osiem złotóweczkę, więc no, nawet nie ma pięciu minut odcinka, albo jest, nie wiem. Yy, więc no, jutro zrobimy sobie porównanie tych najtańszych skrzynek, czyli spadków cen i nietoperza. A w dzisiejszym filmie ja wam dziękuję za oglądanie, no i napiszcie tam jakiś komentarzyk. No i do usłyszenia jutro, siema.